Dziś mija dwadzieścia lat od śmierci Andrzeja Waligórskiego, twórcy Studia dwieście dwa, dziennikarza, aktora, satyryka i pisarza. Na koniec faktów portret człowieka, który stał się legendą wrocławskiej satyry. Relacja Magdaleny Wawrzyniak.
Hej, mości książę, hej, mości książę, staw się na nasze żądanie.
Żeby ludzi rozśmieszyć, żeby oni się chichotali, żeby się skręcali, nawet się mogą tarzać, nawet się mogą posikać.
Tak Andrzej Waligórski tłumaczył pomysł utworzenia Studia dwieście dwa, radiowego magazynu rozrywkowego, które do dziś można słuchać na antenie Polskiego Radia.
dwieście dwa, dalej bawimy się.
Studio dwieście dwa do tej pory się, do tej pory się toczy, czyli Andrzej myślał perspektywicznie, że pomimo, że dwadzieścia lat go nie ma z nami, to jednak firma istnieje i chwała mu za to.
Andrzej Waligórski zawsze na zielono, bo od stanu wojennego się na zielono nosił, więc tak wyglądała.
Skromny, koleżeński, z poczuciem humoru, tak o Andrzeju Waligórskim mówi jego przyjaciel Marek Łaciak. Poznali się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku na studiach. Później Łaciak przez wiele lat był menadżerem Waligórskiego.
O Andrzeju wszyscy powiedzą, że był ciepły, wspaniały facet. Ja, on był moim szefem i naprawdę nie miałem nigdy w życiu takiego szefa jak Andrzej Waligórski.
Najcenniejsze pamiątki po legendzie Polskiego Radia do dziś przechowuje jego syn Marek Waligórski.
To, to była pierwsza książka wydana z wierszykami z ojca przez wydawnictwo Ossolineum i rzeczywiście bardzo jest bliskie, nie tylko dlatego, że jako pierwsza, tylko ja wtedy miałem dwadzieścia lat, byłem w Londynie zupełnie samotny i ojciec przysłał tę książkę zgodnie z jego postacią, czyli z dreptakami.
Synowi Andrzej Waligórski zadedykował Dreptakiadę. Pan Marek jest też bohaterem kilku wierszy ojca, między innymi Wspólnoty.
Później były dreptakowiska. Z moim synkiem żyłem kiedyś wygodniej, bo jak jeszcze był o taka ciu, ciupinka, to się brało jakieś moje stare spodnie i się szyło z nich nowe dla synka. Z biegiem czasu zaszły pewne zmiany i przemiany, czyli mówiąc ogólnie, obaj z synem coraz częściej używamy różne rzeczy nie gęsiego, lecz wspólnie. Wspólne żyletki, wspólne skarpetki.
Wrocław, Magdalena Wawrzyniak.